강인하게
Przywódca Korei Północnej Kim Dzong-un potępił południowo-koreańsko-amerykańskie ćwiczenia wojskowe i obiecał szybką rozbudowę swoich sił nuklearnych, aby przeciwstawić się rywalom. Oświadczenie to wygłosił podczas inspekcji swojego najbardziej zaawansowanego okrętu wojskowego wyposażonego w systemy nuklearne podczas wizyty w zachodnim porcie Nampo. Doszło do tego, gdy wojska Korei Południowej i USA rozpoczęły coroczne letnie ćwiczenia na dużą skalę, aby wznowić gotowość do walki z rosnącym zagrożeniem ze strony Korei Północnej.
전시회장을 돌아보셨습니다.
Korea Północna od dawna potępia wspólne ćwiczenia sojuszników jako próby inwazji, a Kim często wykorzystywał je do uzasadniania własnych pokazów wojskowych i działań testowych mających na celu rozszerzenie programu broni jądrowej.
장비들을 돌아보시며 센 숨결을 지켜주고
Napięcia na Półwyspie Koreańskim pogorszyły się w ostatnich latach, gdy Kim przyspieszył swój wojskowy program nuklearny i pogłębił sojusz z Moskwą po inwazji Rosji na Ukrainę.
전사들이 충성을.